Witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z Cities: Skylines bez modów i bez D L C. Yy, dzisiejszy odcinek zacząłbym sobie może od zapełnienia tego pustego terenu. Yy, przez środeczek zróbmy jakąś na przykład żwirową ścieżkę. Myślę, że właśnie z podobnego miejsca co tamta wychodzi, takie coś. Yy, no i tą ścieżkę gdzieś tak bym doprowadził sobie w to miejsce i na przykład jeszcze jakieś odgałęzienie, powiedzmy, że tędy. I tutaj na osiedle. Coś takiego, tak, coś takiego, plus jeszcze może jakieś wejście na przykład stąd, tu się pozbędziemy tego biura. Yy, coś nie tak, co jest za mała odległość, czy coś takiego? Okej, dobra, już to nam działa. Yy, no i się podłączę w to miejsce. Tak, niech tutaj będzie właśnie takie skrzyżowanie. Yy, teraz yy, znalazłbym sobie te roślinki. Czy to są te roślinki, czy ja tu dawałem jakieś inne? One to w sumie wszystkie podobne są. Chyba to, tak, chyba to. Więc teraz na szybciutko sobie ich podostawiam, tak, tutaj, tutaj, tutaj. Jakoś tak mniej więcej do tej ścieżki. Właśnie, może ja to zrobię tak, jak to ostatnio chyba robiłem. Czyli najpierw do ścieżek, żeby na nie nie wejść, a potem to już można na szybciutko sobie poklikać. Także tutaj dalej, tędy, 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 tak. I teraz środeczek na szybciutko sobie poklikamy, bo tak to to by można w nieskończoność robić. Yy, Całe to zapełnić, super. Yy, Dalej, po tej stronie też yy, do ścieżki jakoś, te kwiatuszki, nie wiem, co to są kwiaty w ogóle? Krzaki raczej, tak, to są chyba jakieś krzaki, nie wiem nawet co to jest. Wysoka roślinność. Połać wysokiej roślinności, okej, dobrze. Także wysoka roślinność po prostu dalej, po tej stronie do tej ścieżki, tędy, tędy, tędy. Już nawet jacyś ludzie chodzą, także bardzo dobrze. Yy, tu się to coś tak może za bardzo nie zmieści, dajmy to tak i teraz jeszcze do tej drogi. Okej, coś takiego, tu gdzie się da, to sobie jeszcze poklikam, tam się nie da za bardzo, okej, ale tutaj się da, także to całe jest do zapełnienia, no powiedzmy. Powiedzmy, że może być. Po tej stronie ścieżki jeszcze tak, tak, tak i tak. Okej, tutaj, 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 super, gdzieś tak mniej więcej dotąd i teraz jeszcze tą ścieżkę sobie obrysujemy. Yy, tak, tak, tak. W ogóle możecie zostawić jakąś łapeczkę, jak podobają wam się te odcinki z serii bez modów yy, i bez D L C, to możecie jakąś tam łapeczkę zostawić. Przypominam osobom, które chcą zostawić. Jak ktoś nie chce, to oczywiście nie trzeba, nie zmuszam. Yy, Okej, raz, dwa, trzy. Całą tą linię jeszcze sobie tutaj zapełnimy. Okej, no i teraz środeczek na szybko. Yy, środeczek na szybko też sobie zapełnimy. Co to jest? Jakieś drzewko, jakieś kamyczki. Okej.
Yy, I jeszcze ostatnie miejsce, ale tutaj cień jest od tego budynku. Yy, ostatnie miejsce jeszcze, czyli tę ostatnią taką strefę. Yy, tak sobie zapełnimy tutaj gdzieś tak dotąd, tak. Ok, i jeszcze na zakręciku i w tamtą stronę to już jest prawie koniec, dotąd. I teraz przy tej drodze to już tak naprawdę prościej będzie, bo ona idzie prosto. Yy, to sobie może jeszcze troszeczkę odwrócę, tędy, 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 okej, no a przy budynku to już tam mniejsza z tym i teraz cały teren znowu do wypełnienia, okej. No, także dzisiaj coś takiego na początku odcinka, normalnie raczej takie rzeczy na końcu robię. Yy, tutaj gdzieś za bardzo nie wchodzi, nie. No i mamy piękny znowu zielony teren, całe to już jakoś się łączy. Tak, więc teraz przechodzimy może do rozbudowy tych stref, które zacząłem ostatnio. Niby jest jakieś zapotrzebowanie na te fabryki, ale widzę, że oni się tutaj nie budują. To znaczy ja mogę im już na zapas zrobić więcej tych stref. Yy, też wyłączę sobie te światełka na skrzyżowaniach. Tak, oczywiście coś mam zaznaczone. Yy, jeszcze raz światła, to już powinienem ostatnio zrobić. Raz, dwa, gdzieś tu jeszcze światła, światła powstały pewnie. No, tu jeszcze jakieś światełko, to mi jest niepotrzebne. Okej, chyba tyle, tak, chyba tyle. No więc jeśli będzie potrzeba na to, to wtedy sobie, yy, to wtedy się wybudujecie. Brak wystarczającej liczby pracowników. Także teraz kolejna taka strefa, gdzie nie będę może za dużo szkół dawał, to znaczy najlepiej w ogóle. Jak tam z tą edukacją? No, na żółtym. Powiedzmy. Trzeba, żeby było troszeczkę gorzej, jeśli chcemy, żeby takie rzeczy działały. Yy, także może tą strefę już raczej bez szkół. Tą drogę sobie doprowadzimy gdzieś tutaj. Yy, I teraz tu jest taka nierówność. Nie wiem, czy to widzicie. Zaraz zobaczymy. O, teraz myślę, że już widać. I pytanie, jak ja bym to chciał zrobić? To znaczy, niech tak będzie, tak. Tu sobie po prostu ten teren wygładzę i nawet teoretycznie można by budować budynki na tym nierównym terenie. No niby by można, tak, żeby nie, żeby nie robić znowu jakiejś takiej przerwy, że o, taki spadek i trzeba taki jakiś park robić. No bez sensu, znowu, znowu ten sam motyw powielać, także tu raczej chciałbym się jakoś budować na tym. Yy, a tutaj kolejny taki poziom równy na przykład. Okej, no coś takiego. Yy, I zobaczmy teraz, jakby to wyglądało, gdybym ja po prostu poprowadził prostą drogę. W miarę dobrze, w miarę dobrze. Yy, I co? Na przykład stąd jakoś sobie wyjdziemy. Yy, teraz może na jakimś zakręciku delikatnym, coś takiego. Dalej, prościutko dotąd, po czym znowu, znowu zakręcik, dalej. Prosto niech to sobie idzie tam, za daleko, za daleko, chociaż nie.
No, troszeczkę za daleko. Okej, to sobie na razie wyburzę może. Hmm, to chyba powinno iść dalej prosto. Tak, to dalej powinno iść prosto, pewnie. Hmm, I teraz między tym, raczej bez jakichś wielkich odstępów, bo chciałbym mieć jednak tutaj dosyć dużą tą strefę mieszkalną. Bez odstępów pomiędzy, po prostu budynek obok budynku też na tej nierówności. Zobaczymy zaraz, jak to będzie wyglądało. Wodę doprowadzamy dotąd, pod tą drogą i tędy, tu jeszcze przez środeczek tam, gdzie trzeba, czyli tutaj i na przykład tu. To sobie poprowadzę jeszcze dalej. Ok, czyli nawodniony ten teren jest. I teraz mieszkania. Mieszkania wszędzie, tak naprawdę. Wszędzie tu mieszkania. Tu na pewno, tak, całe to w mieszkaniach. Jakieś sklepy też się gdzieś tam da, ale to za chwileczkę. Na razie całe to w mieszkaniach i teraz ewentualnie jakieś sklepy to ja mogę dać, o, na przykład na jakichś takich mniejszych krateczkach, na jakichś takich nierównych krateczkach. Yy, tu też jakiś sklepik osiedlowy, okej, może gdzieś na przykład przy tej karuzeli. Yy, przy tej karuzeli może tu jakiś taki pas sklepów oddzielający nas od tej głównej drogi, tak, tu może być też taki właśnie pas sklepów. Coś w tym stylu, no chyba właśnie cała ta droga, tak, cała ta droga po tej stronie niech będzie w takich sklepach. Jeśli nam się znajdą jacyś wykształceni mieszkańcy, to możliwe, że chcieliby w biurach pracować, tylko gdzie ja teraz tutaj jakieś biura dam? To może za chwileczkę. To może za chwileczkę, bo na razie jeszcze jednak chciałbym wykorzystać jakoś może ten teren. Troszkę nierówny, ale myślę, że myślę, że może być. Więc jeszcze więcej mieszkań na przykład po tej stronie, troszeczkę sklepów na wjeździe na osiedle, po tej stronie też i tu powiedzmy też jakiś taki pas troszkę mniejszych sklepów, to już raczej całe wypełnię. Dalej mieszkania jeszcze w tamtą stronę. Super, przyspieszę sobie czas w ogóle, żeby to się jakoś szybciej budowało. I też chciałbym jakoś zachęcić mieszkańców do wprowadzania się. Mamy dziewięćdziesiąt jeden tysięcy. Także może, może, nie no, myślę, że sto tysięcy się uda w tej serii. Myślę, że może się udać. Jeden taki park i weźmy sobie jeszcze na przykład coś większego, pewnie, tak, coś większego na przykład tutaj na górce. Tu na górce coś większego. Mam nadzieję, że to jakoś tam troszeczkę zwiększy zapotrzebowanie na tych mieszkańców, że się będą chcieli chętniej wprowadzać. Obok parku można jakąś drogę, tak, bo tu już jednak, no, przydałyby się jakieś drogi przejazdowe, a niekoniecznie, żeby one takie długie były. Coś w tym stylu, prąd zaraz będzie, także spokojnie, zaraz prąd będziecie mieli. Chcecie więcej sklepów, ok, także skoro chcecie więcej sklepów, to może nawet zrobię jakąś taką większą strefę tutaj. Większą strefę dużych sklepów, tak, coś takiego. Wtedy przy okazji w okolicy będzie można zrobić też na przykład te biura, jeśli ktoś by chciał tak pracować, ok.
Yy, przy parku, no to raczej mieszkania, tu wszędzie mieszkania i cała ta strefa dalej też w mieszkaniach. Okej, oczywiście znowu się nam robi strefa europejska, której tutaj nie chcemy. Yy, to trzeba sobie zaznaczyć. Dalej, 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 daleko tak naprawdę. Okej, coś takiego. Tu chcemy mieć zwykłą strefę. To jeszcze z tym by trzeba jakoś połączyć tą wodą. Pięknie macie już tu wodę, nie powinniście narzekać. Jeśli chodzi o takie rzeczy jak na przykład zdrowie, bo to też myślę, że jakoś ich tam zachęci do wprowadzenia się. Postawmy sobie na przykład jakąś klinikę w tej okolicy. Szpital raczej nie jest potrzebny, bo jest dosyć blisko. To jest szpital? Tak, to jest szpital. No więc tego nie potrzebujemy, ale jakieś krematoria. Na przykład coś takiego jednego tu, dalej. Coś takiego tu. To jak najbardziej myślę, że będą zadowoleni z tego. Straż pożarna, coś małego, coś małego można postawić. Obok krematorium na przykład. Jedną taką małą jednostkę i na przykład tu przy głównej ulicy, chyba że przy głównej ulicy postawimy coś większego. Albo gdzieś bardziej w... Tak, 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 tak. Przemysł leśny, straż pożarna może być, tak. Tu niech będzie. Na skrzyżowaniu i też będą mogli w razie czego tam dojechać. Policja to raczej jakieś mniejsze te posterunki. Mniejsze posterunki, na przykład jeden w tym miejscu i gdzieś na przykład przy galerii też, żeby było troszeczkę bezpieczniej. Szkół nie będę stawiać, nie. Potrzebujemy troszkę więcej tych niewykształconych mieszkańców. Transport, transport, tak się zastanawiam. Na razie chyba jeszcze nie będę tego łączyć, nie. Na razie, na razie będą bez, bez możliwości jakiegoś tam dojazdu autobusowego. Na razie muszą tak żyć. Jeszcze dalej, tak, jeszcze dalej te drogi chcemy sobie poprowadzić. Ta droga niech tutaj dalej w podobny sposób sobie idzie. Pokażcie mi jeszcze, no tu też jest troszeczkę ten nie tak... Aha, teraz tego nie cofnę, okej. Okay. Wracamy z tym, tak, wracamy z tym. No troszeczkę zepsułem, yy, bo chciałem zobaczyć tylko, jak tutaj ta nierówność wygląda. No, no nie jest ona jakoś super nierówna. Nawet coś się będzie dało tu zbudować. Tak, nawet coś może się uda tutaj zbudować, pewnie. Yy, chcecie tych sklepów, okej, proszę bardzo. W tym miejscu więcej sklepów, tu więcej sklepów, gdzie jeszcze sklepy? Coś takiego, tak, coś takiego może być. Tu się na pewno będzie trzeba oddzielić. Tak, tu się na pewno będzie trzeba oddzielić yy, od tych mieszkań i wtedy można jeszcze na przykład jakieś sklepy Tu postawić? Niech będą. Jeszcze dajmy może jakiś park przy tych sklepach, o, coś takiego, tak. Yy, żeby mieli troszeczkę lepiej. Coś jeszcze? Może jakiś kort tenisowy w okolicy? Pewnie, może być jakiś kort tenisowy. Yy, tu gdzieś na skrzyżowaniu, ok, też w takim miejscu, że akurat nic się nie wyburzyło. Yy, także to będzie dobre. Yy, jeszcze się tak patrzę, co by tu zrobić z tą główną drogą, bo to by można jakoś połączyć, tylko że trzeba by kawałeczek sobie jeszcze tu wyrównać, to na pewno. Tego sobie kawałeczek wyrównamy. Yy, I teraz, jakby to w przyszłości szło? No gdzieś tędy chyba ta droga mogłaby iść. Tak, gdzieś mniej więcej tędy. Tu by sobie zakręciła na przykład. Tu by sobie zakręciła, no i właśnie gdzieś tak w te okolice. Gdzieś w te okolice. Okej, no coś, coś takiego już sobie tu przygotuję. Coś takiego sobie tu przygotuję. Weźmy tą szeroką drogę, tak, tą szeroką drogę. Yy, jeszcze kawałeczek na wprost, niech ona sobie idzie. Yy, po czym zakręcimy tutaj. Zakręcimy tutaj gdzieś w tą stronę i teraz stąd znowu taka prosta droga, gdzieś tak dotąd, tak, jak najbardziej. Ten teren dobrze idzie? Tak, on idzie dobrze, więc teraz stąd można by znowu kawałeczek sobie zakręcić i pójść dalej gdzieś tutaj prosto. Okej, tak, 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 za mało ziemi. Okej, więc weźmiemy sobie, wykopiemy stąd. Tu mam takie miejsce, gdzie zsypuję tą ziemię, którą no, skądś wziąłem, a potem sobie biorę. Yy, także teraz yy, możemy jeszcze kawałeczek na przykład w tych okolicach wyrównać. Yy, I ta droga mogłaby pójść sobie jakoś na przykład tędy. Tak, tutaj na takim nasypie. Yy, niech ta główna droga idzie. No i chciałbym się połączyć... <clears throat> I chciałbym się połączyć na przykład z tą drogą. Tak, to mogłoby być dobre. To sobie wyburzę. Żeby mi tu nie przeszkadzało, to jakoś też wygładzę, żeby to jakoś dziwnie tutaj nie było. I teraz, żeby to się jeszcze jakoś dobrze połączyło, znowu sobie wykorzystam to narzędzie i zrobimy sobie gdzieś to tak stąd i tu. Okej, taki właśnie wjazd na mniej więcej wysokość tej drogi, tak. Okej. Chyba powinno być dobrze. Chyba powinno być dobrze, więc zacząłbym od tego, że stąd wyprowadzę sobie tą drogę. No, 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 troszeczkę, troszeczkę to może nie za ładnie wygląda. Yy, zaraz, zaraz jeszcze coś spróbuję z tym zrobić. Gdybym na przykład wyburzył sobie kawałeczek tego yy, i teraz tu, tu zrobilibyśmy kawałek płaskiego, żeby skrzyżowanie było na w miarę płaskim. Tej drogi kawałek jeszcze wyburzę po tej stronie i po tej. I teraz stąd tu zrobimy taki wjazd.
Aha, tylko że miałem kawałek... Nie, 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 inaczej. Inaczej, inaczej. Kawałek płaskiego, kawałek płaskiego. I teraz do tego miejsca. Okej. Tak, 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 tak. I tu. Coś, coś mniej więcej w tym stylu. Może to być troszkę szersze, o całe to tak naprawdę, żeby tu to jakoś naturalnie wyglądało. I teraz jeszcze do tego miejsca stąd. Za mało ziemi, oczywiście. Dobra, wkopujemy się tutaj znowu, wyciągamy tą ziemię, może jakimś większym pędzlem. Okej, stąd. Yy, wezmę to sobie. Chyba że inaczej, wiecie co, wyburzę od razu całe to. Całe to sobie wyburzę i teraz, yy, i teraz do tego punktu, ale stąd. Tak, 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 tak. To może być yy, sensowniejsze. Przy okazji cała droga będzie równa. Yy, I dojeżdżamy sobie jakoś tu. Okej. I to może być nawet troszkę szersze. No coś takiego. Mniej więcej coś takiego. Yy, więc teraz znowu droga z drzewkami. Zjeżdżamy sobie tak, chociaż jak widzicie, to to i tak się na jakimś nasypie znowu robi, mimo wszystko. Łączymy się w to miejsce i teraz stąd jedziemy. Jakoś tak. Inaczej może troszeczkę. Tutaj bez przyciągania leciutko sobie skręcimy w lewo i teraz już tym trybem z przyciąganiem stąd dotąd. Ok, i czy to wygląda lepiej? No mniej więcej, mniej więcej. To znaczy jest lepiej, na pewno jest lepiej niż było wcześniej. Może nie jest idealnie, ale na pewno jest lepiej. Skrzyżowania, wyłączymy sobie od razu te światełka. I teraz czas chyba już można włączyć, tak. Czas można włączyć, tu jakieś samochody widzę, że szalały, nie wiedziały, co się stało. I teraz tą drogę, kawałeczek na pewno prosto, po czym skręcimy sobie jakoś tu i teraz jedno z drugim się chyba połączy. Raz i dwa. Ok, super. Także mamy dodatkowy przejazd. I co jeszcze ważne, na pewno trzeba podłączyć osiedle do tej drogi, to, to na pewno. Z jednej i z drugiej strony można to zrobić na jakimś zakręcie, to sobie jeszcze kawałeczek cofnę i stąd na przykład jakiś zakręt w to miejsce. Tu mamy wjazd, nie wiem, może jeszcze jakiś przejazd na strefę fabryczną? Nie, to raczej nie jest potrzebne, to raczej nam nie jest potrzebne. Potrzebne to nam są sklepy, cały czas potrzebują tego, więc więcej jeszcze ich tu bym sobie dał. I tak na przyszłość można jeszcze zrobić o tą drogę tędy jakoś, tu przez środek dalej chcemy mieć taką drogę i ona też może być do tej głównej podłączona i to wszystko sobie tutaj też już jakoś zabudujemy tymi drogami, stąd jeszcze dotąd. Ok.
No i troszkę wam tych sklepów od razu dołożę, pewnie. Niech tu będzie właśnie takie centrum handlowe troszeczkę większe, chociaż nie chciałbym przesadzić z tym. Tak, nie chciałbym z tym przesadzić. Yy, tu już raczej jakieś oddzielenie biurami, nawet takie mocniejsze. Yy, I wtedy tu mogłyby być jakieś mieszkania jeszcze, bo znowu jest zapotrzebowanie na te mieszkania, także bardzo dobrze. Yy, tu jakiś mały sklepik się zmieści. Właśnie, jak chcecie bardzo sklepów, no to małe sklepy przy tej drodze niech sobie będą, tak. To może tak być. Tu wtedy więcej mieszkań się jeszcze zmieści. Oddzielenie kolejne tymi biurami, no to w tym miejscu gdzieś, dosyć takie porządne. Woda do głównej drogi, do głównej drogi, do głównej drogi, pod główną drogą i jakaś rura i ją też sobie doprowadzę tędy na tą strefę fabryczną i tędy jeszcze tak, tak, tak i łączymy się z tym. Super. No i jeszcze oczywiście tu potrzebujecie wody, już wam ją daję, tędy, tędy. Okej, czyli raczej tu już wszędzie powinna być woda. No i znowu nie mamy zapotrzebowania na nic, także powoli, powoli niech to miasto się jakoś rozwija. Yy, mam nadzieję, że wam się podobał ten odcinek. No dosyć dużo dzisiaj powstało, tak, dosyć dużo dzisiaj powstało, więc jak wam się podobał ten odcinek, to możecie zostawić łapeczkę w górę i słyszymy się następnym razem. Cześć, cześć!